W tej grze w trzy karty, którą uprawiacie z narodem polskim, budując to kasyno, do którego wszedłszy nie można wyjść, nie straciwszy ostatecznie wszystkiego. Stworzyliście tutaj kolejny projekt, który ma poczciwy tytuł, który zaleca się szerokiej publiczności takim dobrym życzeniem wszystkim Polakom, zwłaszcza tym o niższych dochodach, no ale wymaga to spełnienia rozmaitych warunków. Jeden z tych warunków to są te audyty energochłonności, emisyjności budynków. I ja bardzo proszę pana ministra, żeby pan minister mi na piśmie, jeśli łaska, opowiedział, ilu ludzi ostatecznie skorzysta z tego projektu i jakie są techniczne warunki niezbędne do spełnienia, żeby zmierzyć, ile dwutlenku węgla mniej wyemituje dane domostwo, które przyjmie dotację, którą proponujecie. Jakiego typu wyliczenia pan minister uzna za wiarygodne? Jakie rejestrowane metody, liczniki i jakie konstrukcje myślowe prowadzą do konkluzji, ile dwutlenku węgla mniej będzie emitował dany blok, kamienica czy domek, choćby i ten 75-metrowy. Bardzo proszę mi to opisać, panie ministrze.
Pan Tomasz Olichwer, Koalicja Obywatelska.